Poznać lepiej ich zwyczaje. I co jakiś czas chodzą do lasu nocą i wyją. Ostatnio było warto. Paweł Abramowicz.
Dziś pytanie. Dziś odpowiedź. Przetłumaczmy z wilczego na nasze. Pytania do watahy brzmią: gdzie jesteście, ile was jest i w jakim wieku. Odpowiedzi połączone z wnikliwymi badaniami pozwolą zdobyć wiedzę równie bogatą w treść.
Chcemy się dowiedzieć, jak osobniki w tej grupie rodzinnej współpracują ze sobą, ile czasu spędzają ze sobą, czy współpracują przy polowaniu, przy wychowie młodych i w jakim stopniu to się dzieje.
Prowadzenie dialogu z wilkami nie jest jednak prostą sprawą.
Bo je słyszeliśmy jak jeden.
No, Ale jak ten głos brzmi?
No, jeden pojedynczy wycie.
Taki, taki niski, bardzo gruby.
No, gruby, raczej to.
Wilki rzadko odpowiadają i nie szukają okazji do spotkania z człowiekiem. A to, że są krwiożerczymi bestiami czyhającymi na łatwy, bo wolniej od saren biegający łup, jest mitem.
Spotykamy grzybiarzy w lesie, którzy wiedzą, że wilki tutaj są, widują je i, i dalej chodzą do tego lasu, więc, więc to, no, to jakoś rodzi nadzieję, że ludzie zorientują się, że to nie jest niebezpieczne zwierzę, którego się należy bać. To one nas się boją.
Innego zdania niż naukowcy i grzybiarze z Borów Dolnośląskich są hodowcy bydła w rejonie Bieszczadów. Tu wilków zawsze było i nadal jest sporo. Zdarza się, choć rzadko, że podchodzą do zagród. Panu Wojciechowi zagryzły ostatnio jałówkę i dlatego, jak mówi gospodarz, jest strach w narodzie.
No na pewno się ludzie boją. Dużo dzieci jest, które chodzą wieczorem do szkoły. To, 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 to nie jest takie proste, bo człowiek myśli, że wilk nie zaatakuje. Głodny wilk też zaatakuje człowieka.
Tyle, że od stu lat żaden wilk nie połakomił się na danie z człowieka. A co do zwierząt hodowlanych, można je chronić. Działacze organizacji W W F Polska rozdają hodowcom tak zwane elektryczne pastuchy, czyli ogrodzenia pod prądem, którymi otacza się pastwisko, i owczarki podhalańskie. To daje niemal pewność, że wilk zrezygnuje z jagnięciny czy wołowiny w menu na rzecz dziczyzny. A ograniczanie szkód to już połowa sukcesu.